Hama Spirit Pure to najnowsze słuchawki bezprzewodowe z portfolio niemieckiej marki, które są budżetową propozycją dla osób szukających taniego urządzenia do rozmów i słuchania muzyki, które będzie dobrze wyglądało w bardziej wyszukanej niż t-shirt stylizacji. Mimo niskiej ceny na stronie producenta zapłacimy za nie dokładnie 169 zł, a dodatkowo można ją zbić 10% kodem, Pure zdecydowanie wyróżnia się od podobnie wycenionej konkurencji. Mamy tu do czynienia z ciekawym etui i słuchawkami, które przyciągają wzrok z daleka dzięki metalowej części korpusu i połączeniu eleganckich kolorów bieli i srebra. Na pokładzie znajdziemy Bluetooth 5.0, obsługę kodeka AAC, zakres częstotliwości słuchawek to 20 Hz do 20 kHz, dynamikę 101 dB, czas pracy do 5 godzin plus 4 do ładowania z etui, obsługę asystentów głosowych oraz dotykowe sterowanie. Hama Spirit Pure leżą w uchu zaskakująco dobrze, są lekkie, a wielkość silikonowych nakładek dobrana tak, że bez trudu znajdziemy coś dla siebie. Przeszkadza sterowanie, a konkretnie wybór pojedynczego tapnięcia na dowolnej słuchawce, który aktywuje asystenta głosowego. W praktyce aktywujemy go przypadkowo przy każdej próbie poprawienia słuchawek w uszach, a nawet zakładając je czy zdejmując. Co ciekawe, jak na słuchawki do 200 zł, Hamy brzmią zaskakująco dobrze. Przede wszystkim udało się tak zestroić ten model, że nie jest nakierowany na konkretny gatunek muzyczny. Nie będzie to jednak tak czyste brzmienie, jak obiecywałaby nazwa słuchawek, bo scena jest dość wąska, a średnie tony nieco zduszone. W konsekwencji starszy rock brzmi zauważalnie gorzej i po tyłku dostają częstotliwości odpowiedzialne za wysoki wokal. Bardzo dużo zależy od poziomu głośności, ponieważ Spirit nabiera mocy gdzieś 3/4 skali. Im ciszej, tym jakość muzyki zwyczajnie staje się słabsza. Bardziej ciasne brzmienie z mniejszą dawką wysokich tonów. Reasumując, Hama Spirit Pure to dobrze wykonane, eleganckie słuchawki, które ze względu na design i niską cenę wpadną w oko osobom szukającym rozsądnego kompromisu w kategorii koszty, wygląd, możliwości. Pełny tekst znajdziecie w linku w opisie.